Dziś ruszamy na pieszą wycieczkę spod Waverly Station do Ogrodów Książęcych w Edynburgu. Wycieczka nie potrwa długo, maksymalnie dwadzieścia minut. Zobaczymy przepiękne miejsce z fontanną u podnóża edynburskiego zamku. Tutaj zrobicie super fotkę na Instagrama. Pokażę Wam też unikatowy zegar z kwiatów. Nie zabraknie też polskiego akcentu. Odwiedzimy naszego niedźwiedzia Wojtka. Okolicę dworca Waverly już omawialiśmy przy okazji odcinka o przyjeździe do Edynburga. Teraz wychodzimy ze stacji. Tu widzicie przepiękny hotel Balmoral. Tam dalej jest wzgórze Calton Hill. Teraz idziemy wzdłuż jednej z głównych arterii miasta, czyli ulicy Princes Street. Po lewej stronie widzimy bar pod gołym niebem, konkretnie zatłoczony zwłaszcza w weekendowe wieczory. Gra tu również muzyka na żywo, jest widok na Stare Miasto, ale my idziemy dalej. Ta ulica to Waverly Bridge. Od tych panów można kupić bilety na turystyczne autobusy, które obwiozą Was po Edynburgu, więc jeżeli nie macie czasu na spacer, możecie wsiąść w taki autobus i też zaliczyć wszystkie atrakcje tak naprawdę z dachu odkrytego autobusu. Idziemy dalej i mamy tutaj Scott Monument. Można tam wejść na górę po schodkach, niestety nie ma tam windy, więc trzeba się troszkę natrudzić, ale widok stamtąd jest bardzo ładny. Tutaj widzimy Waltera Scotta, jednego z najwybitniejszych i najsławniejszych szkockich autorów. Idziemy dalej przez wschodnią część Princes Gardens. Tutaj w zimę odbywa się jarmark świąteczny, a w lato ludzie sobie tutaj odpoczywają. Zobaczcie, jesteśmy w październiku, to jest początek października. Pogoda jest bardzo dobra, jeśli chodzi o ten okres w roku. Trochę wieje, ale jest ciągle powyżej piętnastu stopni. Mamy stąd widok na Stare Miasto. Tutaj jest Royal Scottish Academy i Narodowa Galeria, a za galerią zamek. Będziemy szli bliżej w kierunku tego zamku, nie pod sam zamek, ale będziemy widzieć go jeszcze bardziej. Jest kilka punktów gastronomicznych tutaj, jeżeli interesuje Was kawa albo lody, pod galerią jest również restauracja. W lato jest tu pełno ludzi, jeżeli pogoda dopisuje. Masa mieszkańców Edynburga siedzi tutaj na trawie i odpoczywa.
Mimo początku października też jest tu ciągle wielu turystów. Mijam muzeum, wstęp jest bezpłatny, ale akurat w tej galerii są też płatne, takie czasowe wystawy. Przejdziemy teraz na drugą stronę The Mount i tutaj już widzimy wejście do zachodniej części ogrodów. Tu po prawej stronie od razu atrakcja nasz edynburski zegar z kwiatów. Co roku celebruje on inne wydarzenie, w tym roku obchodzimy stulecie The Flying Scotsman, kolei, która łączy Edynburg z Londynem. Floral Clock istnieje od tysiąc dziewięćset trzeciego roku. Ten zegar również ma kukułkę. To chyba jedyny taki zegar, jaki znam. Nie wiem, czy są takie podobne na świecie. Jeśli wiecie o jakichś innych, dajcie znać w komentarzu. Schodzimy dalej do ogrodów. Nie jest aż tak zielono, jak było latem, ale ciągle Edynburg wygląda ładnie. Idziemy dalej i tutaj zobaczcie, mimo tego, że jest tak, jak wspomniałem, ludzie odpoczywają, no nie opalają się, ale odpoczywają na terenach zielonych. Tutaj widzimy narodowy kwiat Szkocji, czyli oset. Rose Bandstand to scena pod gołym niebem, na której odbywają się koncerty i inne muzyczne eventy. Jak widać, jesteśmy już bliżej podnóża zamku.
Ten pomnik przedstawia żołnierza w kilcie patrzącego w kierunku zamku. Pomnik został podarowany przez szkockich Amerykanów w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku i został wzniesiony na cześć Szkotów, którzy walczyli w pierwszej wojnie światowej. Ross Fountain jeszcze niedawno była nieczynna. Kilka lat trwała renowacja, ale popatrzcie, żeliwna fontanna robi niesamowite wrażenie. Ozdobne posągi i dekoracyjne detale fontanny stanowią idealne tło do zdjęć. Jest to piękne miejsce, by podziwiać również zamek w Edynburgu. Lokalny twórca broni David Ross zobaczył tę fontannę w Londynie i zapragnął ją kupić i podarować miastu. Fontanna przyjechała z Londynu w stu dwudziestu dwóch kawałkach. Ross zmarł w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku. Rok później fontanna została oddana do użytku. Korzystając z okazji, że nie możecie odciągnąć od niej oczu, proszę o subskrypcję kanału. Was to nic nie kosztuje, a mi pomoże się rozwijać. Obok tutaj jest sporo miejsca przy stolikach. Można też kupić kawę czy coś słodkiego, aby bardziej delektować się wspaniałym widokiem. Dobra, wracamy do naszego misia, bo historia Wojtka jest niezwykła. Osierocony niedźwiedź brunatny w Iranie, sprzedany armii generała Andersa za puszki z jedzeniem przez małego chłopca, który trzymał go jako zwierzątko domowe. Polska armia misia adoptowała, częstowała piwem i papierosami, nauczyła nosić ciężkie skrzynki z amunicją, nadała mu imię i nazwisko, stopień, numer służbowy, a nawet książeczkę płac, aby mógł przekraczać granice z resztą korpusu. Kiedy wojna się skończyła, większość Polaków pozostała w Szkocji z powodu sowieckiego reżimu, a Wojtek znalazł nowy dom w zoo w Edynburgu, często odwiedzany przez przyjaciół z wojska, aż do swojej śmierci w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku w wieku dwudziestu jeden lat. Pomnik został odsłonięty w listopadzie dwa tysiące piętnastego roku. Przyciąga turystów, zachwyca przechodniów. Gromadzi Polaków podczas polskich świąt i rocznic. Napiszcie proszę w komentarzu, czy znaliście historię Wojtka. Jest to fajny polski akcent w centrum szkockiej stolicy. Będziemy powoli wracać w kierunku dworca. Jeśli Wam się podobało, to poproszę o lajka, a tutaj jeszcze macie kilka ujęć z drogi powrotnej.